Test, let's get it, let's go.
Równe X D slash większe aktualnie mój chłopak płynie na Sicilię. Mogłabym prosić o jakieś miłe słowo dla niego. Miałby niespodziankę i dodałoby mu to otuchy, jak znowu za jakiś czas złapiemy kontakt.
Jest taki nawet kwaś, kwaśny. Ej, dobra, szczerze, gorzej kurwa pachnie niż smakuje.
Hej Michał, może wsparłbyś mnie w zbiórce charytatywnej, nawet złotówka to wiele znaczy.
Szczerze. W smaku nie jest aż taki kurwa... Nie jest aż taki e, hemolowy. E, ogólnie jak, jak, jak wydawało mi się, że po zapachu tak będzie. Ale wiecie jak to... Kurwa, Zuza miała rację. To smakuje... Kojarzycie kiedyś takie... Kurwa, ale to e, trochę starsi. E, kiedyś w sklepikach szkolnych były takie kurwa psikacze do mordy, takie kurwa kwaśne. Jabłkowe, truskawkowe, kurwa. Takie co barwiły języki, kurwa.